Witam wszystkich w pierwszym odcinku stworzenia swojej własnej fabryki. Graliśmy już w samouczka, a teraz zagramy w nową grę. Wybieram sobie swobodną grę, bo są jeszcze wyzwania. Tutaj mamy nazwę, nazwiemy Wiz, tak będzie nasza nazwa, logo w ogóle. O, z króliczkiem. No i skradło mi. Tutaj mamy Minneapolis. Okej. Detroit. Okej, ja stawiam na to, że będziemy grać w to troszkę dłużej. Tak więc zaczynam sobie od 1885. Zaczynamy w Milwaukee, coś tam. Mamy ogromną strefę i skorzystam z tego, co się nauczyłam i zaczniemy sobie pomału, więc najpierw zastopujemy to. Tutaj wiem, wyczyścić te rzeczy trzeba. A nie, czekajcie. My zaczynamy gdzie? Tutaj, tak? A gdzie mamy ten start taki? Tu jest ten statek, okej. I my zaczynamy w takim małym miejscu, tak? Tutaj nic nie możemy ruszyć. Możemy to ruszyć? Why? Nie możemy tego... No to w takim razie tutaj, tak? Dobra, wprowadzenie E. Czyli zaczynamy od tej strony. Okej. Tu będzie ta strona, od tej strony i tu będzie tu. Możemy sobie za ogółem zatrudnić... O, teraz mogę. Wszystko trzeba wywalić. O, i wywaliłam sobie. Tu możemy to rozbudować wszystko. Świetnie. 4 pola będziemy mieli. Dobra, zaczynamy z takim małym placem. I myślę, moi drodzy, że zaczniemy sobie pierw od postawienia budynku. Ceglany, ozdobami, metalowy budynek, siatkowy. To ma w ogóle znaczenie. Nie wiem, postawmy sobie taki budynek i tutaj będzie ten główny budynek. Ej, spoko to wygląda. A ten drugi budynek rzymski będzie od tej sprzedaży czy coś tam. O, niech będzie taki. I też chyba badania tutaj się prowadzi. Okej, tu mamy jakieś strażnicy, generatorzy czy coś takiego. Mamy drzwi i damy te drzwi w ogóle w każdym takim możliwym miejscu po dwa. Dalej mamy budynki, mamy te maszyny. O, brama do wyjeżdżania będzie tutaj. Parking będzie tu, bo będzie taki... O, myślę... No, taki...
Aha. O, parking będzie taki. Myślę, że samochody w tej strefie będą najlepszym wyjściem aktualnie. 4 się zmieszczą. Spoko. Bo mogę przynajmniej to jakoś poustawiać, żebyśmy mieli więcej miejsca. Taki fajny mały parking na razie zrobić. O, dobra. Ale mogę to troszkę powiększyć? Mogę, więc... O, już teraz będę miała parking. Troszeczkę lepszy. No i patrzcie, mamy te miejsca. Super fajnie, mamy 6000 na starcie. Zaczynamy sobie od montażu. Myślę, że najpierw jeden. Jeden montaż tej strefy. Myślę, że w tą stronę odwrócimy oczywiście sterowanie Z. O, Z. Bierzemy stąd. Jesus, jakie zakręcone to jest. Może nie w ten sposób. Może zrobimy CTRL. Zrobimy to jakoś ładnie, żeby było. Aby było. Nie wiem, tu to ładnie. Nie, no troszkę. Troszkę inaczej. Widzicie, sama droga sprawia problem. O, proszę, pięknie. Pięknie mamy bramę, mamy jeden ten. Mamy teraz tutaj przechowywanie, więc wydaje mi się, że tu będzie dobrą strefą. Skoro są te drzwi. Robimy taką strefę od przechowywania. Damy palet więcej, żeby to miało ręce i nogi. O, i będą do przechowywania. Co to jest? A, magazyn. Tu mamy ten parking, który już zrobiliśmy. Tu mamy sprzedaży, więc sprzedaży wydaje mi się, że tutaj będzie. O, zrobimy takie o. Tu będzie sprzedaży, damy sobie tu samochód. Ui. Mamy slota pierwszego, więc jest ok. Tu mamy badania. Badania również damy w ogóle z tej strony. Takie małe okienko do tych badań, żeby już zacząć pracę nad jakimś samochodzikiem. Tu mamy pracowniczy, tu mamy jakieś ozdoby. No i mamy do wynajęcia ludzi, których i tak musimy zatrudnić, więc zaczynamy sobie od mechanika. Zatrudnimy ich po prostu więcej. Tutaj mamy tragarzy, których też potrzebujemy, więc też będą mieli. Tu będzie sprzedawca, do badań też jedna osoba i kierowca też jedna osoba. Dobra, tu mamy... A, że wypuszczamy sobie samochód, czyli prawdopodobnie odkryliśmy nowy plan. Mamy plan naszego bajka. Nie wiem, możemy go nazwać Gold Bike, Bike One, niech będzie. I to jest nasz pierwszy poziom odkrycia. No, to co możemy mieć. Dalej, co my musimy tutaj zrobić? Parking mamy, kierowcę mamy, tutaj to mamy. Wydaje mi się, że jeszcze. Nie, tak, jak już mamy ten, ustalamy sobie marżę. Teraz chyba będą potrzebne tutaj zamówienia. Utwórz zamówienie. A nie, najpierw tutaj wydajemy co wybieramy. Teraz dajemy, kliknij, aby utwierdzić, kliknij ponownie, aby zamówić. I mamy aktywne zamówienie. Tu mamy miejsce planu. O, możemy mieć albo tier 2, czyli ten, albo odkrycie nowego. O, weźmiemy jakieś nowe. Obecne badamy jakiś taki pojazd dziwny. Biurko badawcze. Tu mamy co? Mamy na sprzedaż. Wybieramy model samochodu. A mamy ten rower. Jest git. Dobra, możemy puścić chyba. Zobaczymy, jak się wszyscy zachowają. Jak to w ogóle wszystko wyjdzie. Gdzie są moi pracownicy? Gdzie oni idą? Tu statek mamy, to ja wiem. Od towarów pewnie. Tutaj będą moi pracownicy przychodzić? Tak, idą. Proszę Państwa, ile tutaj jest moich tych pracowników, to jest szok. A tam ci idą gdzieś naokoło pewnie. Zobaczmy, co tu się będzie działo. Bo jak na razie, jak widzicie, no ten koleś od badań pracuje. Tutaj mamy gości, tragarzy prawdopodobnie, którzy idą i wyciągają, tak, wyciągają rzeczy, żeby nasi mechanicy, którzy stoją obecnie na parkingu, mieli co robić. Tak, gdzie? No, tragarze gdzieś naokoło, dobra. Tak, i teraz zapieprzają drugi raz. Idzie, idą. Aha, i oni nie mają co robić. Ale czemu tak się dzieje? O co chodzi? No i przynieśliście tylko parę rzeczy. A gdzie jest reszta? To o to chodzi, że coś będzie dojeżdżać, czy jak? O co chodzi wam? I zaraz. Tryb gry. Mhm. Okej, a teraz tak. Zachowywanie właśnie. Mhm.
Okej, ale my mamy pieniądze. Pieniądze mamy. Zamówienie. Aha. A spróbujemy zrobić tak. Teraz mamy złożenie zamówienia. Teraz nie wiem. Teraz nie wiem, czy o to chodzi. O, i coś tam niosą. Ale nie wiem co, czy wszystko, czy nie. To jest kolejna rzecz i niosą. Nie wiem, i nasi mechanicy mają tutaj robić, czy... Aha! Muszę kliknąć start, żeby chyba zaczęła się produkcja w ogóle. Teraz już czaję baziochę. To mamy tylko mechanika jednego? To ich powinno być więcej. Aha, czyli po prostu klikamy start tutaj. Produkcję, widzicie? Tak, po prostu trzeba sobie tutaj radzić. O rany. Oni robią ten rower, zobaczymy, co to będzie. Tutaj w punkcie sprzedaży mamy oczywiście tam nasze miejsce. Prawie się rower skończył. Dziwnie tak powiedzieć, że się skończył. Zaraz nasz kierowca weźmie ten rower. Ale mamy zamówienie, więcej zamówienia po prostu. Czyli to... O, wyjeżdża nam. Czyli oni robią cały czas ten rowerek teraz. Panie kierowco, gdzie pan jest? Idzie. O, i odjeżdża na pierwsze stanowisko. Super. I teraz dział sprzedaży będzie mógł pracować. Gdzie jest gościu od sprzedaży? Mamy gościa od sprzedaży. I am sure nawet. Ale gdzie gościu od sprzedaży? Wypuść.
A to kliknęłam, że wypuść. A, że w sensie pewnie do sprzedaży. Bo on jest... O. Od drzwi do drzwi aktywuj, ale nie. Idzie? Jest, gościu od sprzedaży. Nice, bo mamy bajki. Dwa już. Szybko idzie z tymi rowerami. A jak z badaniami? U, już prawie ukończyli badania, tak? Tak, 97%. Najsik. Wow, już czaję bazę. Aha, czyli on do wyjechania. Oni sobie odbierają to i jest do wyjechania. Czaję, czaję, czaję now. Ej, świetnie, bo my sobie dalej zarabiamy jakby hajsiwo. Fajnie, możemy też ulepszyć, czekajcie, badania. Mam nowy ten naszą nazwę. Titanic. Ej, ale Titanic, medalion, medalion, medalion też jest spoko. Medalion, czyli mamy stąd badanie. Nice. Bo zrobi randomowe badanie mamy. Fajne. Super. Teraz trzecie badanie zmień i weźmiemy sobie ten typ. Wow, nice. No ale zarabiamy, bo jest sporo. Idzie nam tam coś do góry. To jest fajne. A mamy już... Aha, cały czas te rowery nam schodzą. Dobra, drugą linię można wybudować, bo mamy też, moi drodzy, na drugiej linii... Gdzie jest? Tu jest druga linia. Gdzie jest ta druga linia? O. Możemy ją podłączyć od razu. Czy można podłączyć do tej samej bramy? No nie gadaj, że musi być druga brama. No dobra. W takim razie zrobimy po prostu kolejne podłączenie. Nie. To jest głupie. W sensie głupio. Głupio, o. Teraz jest git. I tutaj wybierzemy sobie... Dobra, to już jest git. Tutaj. 1238. Wybieramy plan samochodu. Wybieramy ten. Teraz musimy zamówić części chyba, nie? A tutaj możemy. Utwórz zamówienie. Tutaj na medaliona. I poproszę na medaliona.
Zamówienie. A i jeszcze wiem co. Tu nie w skarbonce. Muszę się nauczyć. O, medalion. 90% marży podnosimy. Tutaj możemy podnieść 95%. Zobaczymy, jak ludzie będą reagować na to. Znaczy zamówiono, ale nie wszystkie są. Musimy czekać, aż wszystkie zamówienia będą. Ui. Mamy duże poparcie w sprawie tych. No. Musimy więcej osób zatrudnić. Na początek, no na początku jest ciężko, tak? Sprzedawca nie. Transportera jednego, tutaj mechanika również musimy zatrudnić ze dwóch. A nie mogę już odrzucić kandydata, aby zwolnić miejsce. Mam ich trzech. Nie mam miejsca już. Okej. Mamy czterech sprzedawców, nie potrzebuję duży. Badania też nie i kierowca też jeden jest ok. Tutaj dalej te rzeczy muszą dojść. Ale ładne. Nie mogę go odwrócić. Aż mi go... A, tak. No fajnie to wygląda, fajnie. Na tego jeszcze raz spojrzymy. Ui, też taka wyścigowa jakby. No zamawiam te części, ale nie ma części. Bo pewnie dochodzą. <laughs> Dochodzą części, dochodzą. A da się sprawdzić, ile części się już ma? Albo nie, nie. Tutaj jest to zamówienie. Zamówienie 1 E2. No. Brakuje. No ciekawe. Bo tutaj jak na razie, no ten samochód to tak średnio będzie szedł. Albo wiem, zmienimy. Zmienimy. Wybierzemy tak. I chcę zamówić te zamówienia. Chcę zamówić. Kliknij.
O nie. No, no, the gold. Złóż zamówienie. I składamy zamówienie. Zobaczymy, jak teraz to wyjdzie. Czemu ta trzecia linia nie rusza? Ale idzie nam nawet spoko, bo odbijam się od tego dna. Jakby zainteresowanie tym bajkiem jest jako tako. Nie zamówiono wszystkich zasobów. Zamówiłam. No dziwi mnie to, bo tutaj już powinno być zamówienie całe jakby. I to powinno iść. Chociaż w sumie nie. Ja bym wolałabym, żeby oni, o, to mieli. I teraz tak. Jak mamy te zamówienia tutaj na tych paletowych, to to trzecie trzeba odrzucić. Zamówienie numer 2 i tego medalionu. Masakra. Trochę tego jest, nie? Zwiększymy po prostu ten koszt cały. I niech oni więcej po prostu donoszą. Żeby ta druga linia jakoś ruszyła. Bo ta pierwsza naprawdę nie wiem, jak ruszyła linia. Tutaj oni wynoszą, wnoszą te paczki. I jak na razie tylko jedna linia leci. Starają się wszystko donosić. Może paletę. Uj. A, ja już mogę. A ile mogę? Zarządzanie. No kupuję wszystko na razie po jednym. I niech będzie. Ale szczerze mówiąc, bardzo dziwi mnie to, że tutaj te zasoby nie idą w ogóle. Czekajcie, może po prostu inaczej. Dobrze, tutaj w to. Uj. Nie to. To.
Może po prostu potrzebują więcej tych palet. O, nie wiem. Nie wiem, o co może chodzić. Bo jak na razie, no jest tego sporo i powinny być już wymagane części do tego. Nie wiem, dlaczego nie ma. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Dalej muszę się zastanowić, dlaczego nie ma, dlaczego ta linia nie rusza. Mamy już badania, jakoś to idzie. I mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Cześć, pa!